Wyobrażaliście sobie kiedyś coś największego? Przedmiot, przestrzeń, cokolwiek. I pewnie nie dało się tego ogarnąć naszą wybujałą wyobraźnią. To powiem wam tyle, że to i tak jest niewiele. Istnieje coś jeszcze większego, czego nie jesteśmy w sobie w stanie wyobrazić. Choćby to nawet był kosmos. To Boża miłość. Jest to niesamowite uczucie, jakim Bóg obdarza każdego człowieka. Dosłownie każdego, nawet tego, który mówi, że nie chce. Przekonują mnie do tego stwierdzenia słowa świętego Łukasza, który w Dziejach Apostolskich zapisał świętego Piotra: Bóg naprawdę nie ma względu na osoby. Jest w tym jednak pewien szkopuł, który może nas zblokować. Bo Piotr dodaje: miły jest ten, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie. Ale chcę was uspokoić. Nie chodzi o postępowanie ze strachu, że jak czegoś nie zrobię, to będzie kara. Bardziej chodzi o strach, że jak czegoś nie uczynię, to będzie to ze szkodą dla mnie, bo czegoś nie zyskam. Ale co tak naprawdę tracę? Przychylność, życzliwość, szacunek? Nic z tego. Jedyne i aż nadto, co mogę stracić w swoim postępowaniu, to gwarancja życia wiecznego. Święty Jan wychodzi z propozycją, która jest strasznie trudna w realizacji. On mówi: miłujcie się wzajemnie. Wszystko się zgadza. Bóg dał nam swojego Syna na odkupienie grzechów. Dzięki Niemu mamy życie, a mimo wszystko nie miłujemy się. Ciągle jesteśmy w strefie wzajemnej wrogości. Patrzymy bykiem na swoich bliźnich. Wyszukujemy ich słabych punktów, żeby atakować. Ku czemu takie zachowanie ma nas prowadzić? Ile w tym jest realizacji Ewangelii, a ile realizacji samego siebie? Cechujemy się egoizmem. Niesamowita jest ta Ewangelia ze swoim przekazem: nikt nie ma większej miłości, gdy ktoś życie oddaje za przyjaciół swoich. Przecież my nie jesteśmy do tego zdolni. Dla siebie możemy walczyć, ale nie dla innych. Jak więc realizować Ewangelię w życiu? Może najpierw przyjrzymy się przykładom, chociażby święty Maksymilian Maria Kolbe. Zgłasza się na ochotnika do komory głodowej zamiast ojca rodziny. Wśród stu ośmiu męczenników z czasów drugiej wojny światowej, których beatyfikował w Warszawie Jan Paweł drugi, znajduje się Maria Biernacka. Uprosiła esesmanów, aby ją rozstrzelano zamiast jej synowej, która była w ostatnich tygodniach ciąży.
Ryzykują własne życie, aby ocalić życie bliźnich. Tak też czynią ludzie ratujący zasypanych górników, uwięzionych przez pożar, zagubionych w górach. Wszystko to jednak dotyczy sytuacji nadzwyczajnych. Przeciętny człowiek nie ma nawet okazji, żeby oddać życie za bliźnich. Na to pytanie i ten problem święty Grzegorz Wielki Papież mówi tak. Rzadko bywamy wzywani do oddania życia za bliźniego, ale wszyscy, i to na co dzień, jesteśmy wzywani do postawy miłosierdzia, do poświęcenia naszym bliźnim swojego serca, swego czasu, niekiedy pieniędzy. Czyżby więc, pyta święty Grzegorz, nauka Pana Jezusa o oddaniu życia za przyjaciół była pustym słowem, która większości ludzi nie dotyczy? Może to brzmi głupio, ale wściekamy się, gdy innym się powodzi, zamiast weselić się, że coś dobrego się u nich dzieje. Taka zazdrość codzienna. Prawda jest taka, że im więcej szczęścia doświadczamy obok nas, tym więcej radości odkrywamy w sobie. No co da mi to, że będę zazdrościł bliźniemu, prócz złości, nienawiści i pogardy? Dobro, którego doświadcza bliźni, sprawia, że i we mnie jest więcej radości. Nie szukam podstępu. Im mniej niepowodzeń jest wokół mnie, tym mniej zmartwień mnie dotyka. Ewangelia mówi wyraźnie: błogosławcie, a nie złorzeczcie. A co nas dzisiaj prowadzi? Spory sejmowe, bo jedni są za, a drudzy są przeciw? Zdrowie nas dzieli, bo jedni chcą szczepień, a drudzy nie? I przez to jest wzajemna nagonka. A jak w tym wszystkim ma się przyjaźń Jezusa? Nazwałem was przyjaciółmi, nie znajomymi, nie sługami, nie bliskimi, przyjaciółmi. Przyjaciel zna nasze sekrety, nasze słabości, nasze mocne strony. Czego tak naprawdę nie wie o nas Jezus? Znajdziesz jakiś szczegół? O, nic się nie udało. Tak więc jesteśmy w domu. Przed Bogiem nic się nie ukryje. Ale zaraz motywuje nas to do tego, żeby nie partaczyć naszych zajęć. Raniero Cantalamessa pięknie to ujął. Przyrównał życie duchowe do wykonania rzeźby. Posłużył się słowami Leonardo da Vinci, który stwierdził, że rzeźbiarstwo to sztuka usuwania. Jedyna sztuka usuwania. Wszystkie inne sztuki to nakładanie czegoś farbą na farbę, na przykład w malarstwie, kamień na kamień w architekturze, nuta na nutę w muzyce. Tylko rzeźbiarstwo jest usuwaniem zbytecznych kawałków, żeby wydobyć figurę. Tak jest chrześcijaństwo. Każdy dzień to usuwanie jakiegoś elementu, który jest zbyteczny i zbędny. Na przykład pragnienia, ambicje, plany, cielesne skłonności.
To wszystko, co nas rozprasza. Bóg także patrzy na nas jak na blok kamienny, który jest usmarowany błotem i trawą. Patrzy i dostrzega to, czego zwykły zjadacz chleba nie widzi. Może spojrzeć na nas i powiedzieć, w tym bloku jest święty. I biorąc do ręki dłuto i młotek, zaczyna kształtować coś niewyobrażalnego. Bo Bóg spogląda na człowieka i widzi ukryte piękno w każdym z nas. Choćby to nam się wydawało najbardziej niedorzeczne. Bo tylko my wiemy, jacy jesteśmy. Ze swoimi słabościami, zachciankami, pragnieniami i czymkolwiek jeszcze. A Bóg mówi, to jest piękne. Ty jesteś piękny. Bo patrząc w lustro, które chyba jest dość wypaczone, widzimy tylko wady i skazy. Zapominamy, że na obraz Boży zostaliśmy stworzeni. Że w tej bezkształtnej masie jest najpiękniejsza bryła. Piękne stworzenie. Ociosane przez narzędzie tortur, czyli krzyż Chrystusa, który oczyszcza nas kawałek po kawałku. Nie dodając nam cierpień, jedynie wydobywając to, czego sami nie dostrzegamy. Cantalamessa dodaje, kiedy czujemy na sobie rękę Boga, który nas przycina, to Bóg cierpi z nami, kiedy my cierpimy, a wszelkich cięć dokonuje drżącą ręką. Do zobaczenia za tydzień. Z Panem Bogiem.